Miesiąc został do walki z Tomaszem Adamkiem. Rozpoczynasz sparingi, znamy już nazwiska sparring partnerów?
No, ja tam coś znam, wiadomo, tam kilka osób się niestety wycofało, ponieważ na przykład wiem, że Szprot się wycofał, ktoś tam jeszcze, no szkoda, no bo mówię, Szprot akurat najbardziej był tam mile widziany, bo zadawał jednak te ciosy, jest takim doświadczonym zawodnikiem, no ale mówię, no sparring to jest tylko sparring, czekamy docelowo na walkę, nie mogę się już doczekać, prawda? Już kilka sesji sparingowych miałem, już prawda, że 3 tygodnie, teraz zaczynamy tylko stricte pod walkę i no i co, i tylko czekać do 8 listopada.
Po tych pierwszych sparingach sam mówiłeś, że jeszcze nie wszystko grało. Po tym jak mocno się wzmacniałeś, jak dużo pracowałeś nad swoją sylwetką przez ostatnie miesiące, jak to wygląda przez kolejne dni?
Ciężko powiedzieć, czy pracowałem nad sylwetką, pracowałem nad sobą przede wszystkim, a sylwetka zrobiła się do tego sama, tak? Ja ciężko podchodzę do tej walki, nie tylko mentalnie, ale i fizycznie, co było widać od paru miesięcy, to od pół roku praktycznie. Także <clears throat> siłą rzeczy musiało się wszystko zmienić przy odpowiednim treningu, odpowiedniej diecie, dlatego co, sylwetka się zmieniła, zmieniła się moja wydolność, wszystko poszło. Naprawdę, no, mogę tutaj teraz dużo mówić, ale chcę to wszystko pokazać 8.
A jakie mamy gwarancję, że nie popełnisz tych samych błędów, co z Bryantem Jenningsem?
Wiesz, gwarancję to masz, kurczę, w tym, w banku, <laughs> a tutaj to jest walka, wszystko może się wydarzyć, tak? Wiadomo, ponoszą emocje. Wiecie, najważniejsze to jest skoncentrować się w sparingu, nie masz tych emocji, wychodzisz, robisz i czasami widzisz się, ręce mam wysoko, to tamto. Walka to jest walka, czy ja popełnię, czy nie popełnię, to się okaże. Na razie nastawiam się na to, żeby było wszystko w jak najlepszym porządku, żeby wyjść i zrobić swoje rzeczy. Ja też nie nastawiam się na to, że będę cały czas chodził za podwójną gardą, nie? To też się nie nastawiam na to, prawda? Ale, no ale co zrobić, no. Mam na to jakiś plan, no zobaczymy w ringu. Przecież trudno się tak nauczyć z jednej walki podnieść nagle rękę, tak? Że to jest niemożliwe.
Czy w jakikolwiek sposób na twój nastrój wpłynęło to, co się stało w sobotę w Moskwie? Przeżywasz porażki twoich kolegów?
Jasne, że tak, no ale o tym trzeba zapomnieć, tak? Że ja nie mogę się nastawiać ich porażkami, tylko mam swoją walkę i jakbym się miał z tym wszystkim, ja mam na pomysł na tą walkę, wszystko by... szkoda, prawda, bo to i Paweł, mój przyjaciel, a Krzysiek, kolega z teamu, no to boli, prawda, no ale co, no tak jest, czasami się przegrywa, czasami wygrywa i odaj Boże, żeby się chłopaki podnieśli, a ja żyję w swoim świecie i w najbliższych moich kumpli, którzy walczą, czyli Dawida i Grzesia.
A nie myślisz sobie, że troszkę tak teraz odpowiedzialność za to, aby to pół roku nie było do końca stracone dla grupy Sferis Knockout Promotions spoczywa na twoich barkach?
Ja do tego tak nie podchodzę. Ja podchodzę, mówię, zawsze byłem indywidualną osobą, zawsze tak podchodziłem do wszystkiego, zresztą znacie mnie do tej pory i nigdy nie patrzę dla wszystkich. Ja zawsze, jak przychodzi negocjacje na przykład za kasę, to zawsze dogaduję się indywidualnie, zawsze mam swoje zdanie i tak samo jest w boksie. I we wszystkim innych rzeczach w życiu nigdy nie dam się kierować komuś, czy tym bardziej poczuwać winę za wszystkich, czy coś takiego, czy brać tylko na barki. Ja mam sam własny rozum i ja za to odpowiadam. Prosto.
Podczas tych przygotowań chyba kilka rzeczy przytrafiło się po drodze, których wcześniej nie robiłeś. Widziałem, jakieś były kriokomory, też jakieś indywidualne badania składu twojego organizmu. Opowiesz coś o tym?
No jasne, no to wiesz co, na pewnym poziomie trzeba, zdałem sobie sprawę, że nie wszystko jest tak, jak robiłem badania krwi, gdzieś tam miałem jakieś na przykład niedobory czegoś tam, dlatego trzeba to na bieżąco robić, prawda? I to chelatowanie krwi, ozonowanie, znaczy to jest bardzo fajna sprawa. Wszystko, komora hiperbaryczna, która dotlenia mój organizm, która po tych ciężkich treningach regeneruje, wiesz, jak normalnie oddychasz, to masz tam 23% tlenu, a tam idziesz, masz 100% tlenu, jeszcze pod ciśnieniem i jeden wdech tam, to tak jakby tutaj 10 mniej więcej, więc możesz tylko i pod ciśnieniem dochodzi ten tlen do stawów, do wszystkiego, więc naprawdę jest petarda, tak? Teraz tylko... No teraz tak naprawdę wziąłem się za to wszystko, bo jest to na 100%, ale mówię, to wszystkie przygotowania się okaże, jak to zaowocuje w ringu.
Ja też się zastanawiam, czy może nie eksperymenty, tak, ale dużo nowych rzeczy przed tak ważną walką to jest na pewno dobry pomysł?
Znaczy ja się czuję dużo lepiej, a nigdy nie czułem się w przygotowaniach tak dobrze, więc to też ciężko mi powiedzieć, czy to jest dobry. Okaże się po walce. Na pewno jestem człowiekiem, który pragnie się uczyć, nie tylko zostawać w jednym miejscu czy coś, tylko zresztą o kilku konkretach powiem pewnie po walce.
Tajemniczo na razie w takim razie, ale czy ty próbujesz się dowiadywać, co się dzieje w obozie Tomka Adamka tam w Gilowicach?
Nie, ja tam nikogo nie znam, co ja się tam mam dowiadywać. W ogóle mnie to nie interesuje. Tomek niech się przygotowuje, jest to świetny zawodnik, profesjonalista, więc na pewno tam nie próżnuje. Może trochę lekceważy, w co wątpię też tak naprawdę, bo wie dobrze, że Tomek zawsze lubiał pieniądze i wie dobrze, że jeżeli by się to zakończyło dla niego źle, to już by tych pieniędzy nie zarobił. To jest moje zdanie. Może gadać różne rzeczy, ale swoje wiemy wszyscy jak jest. Tomek nigdy nikogo nie lekceważył i na pewno będzie gotowy.
Kiedy wyjeżdżasz do Wisły? Jak blisko przed walką już tam przeniesiecie się na obóz?
Chyba ja sam nawet nie wiem, jakoś tam niedługo chyba, nie? Znaczy niedługo. Jakoś niedługo przed walką.
Bardzo spokojny jesteś, walka się zbliża, zwykle im bliżej walki, tym roznosi cię energia. Dzisiaj tak bardzo wyluzowany jesteś.
Nie, no roznosi mnie energia na treningu, po treningu. Teraz akurat myślę o jedzeniu. Myślę właśnie o tym, żeby odpocząć, bo dzisiaj mam sparring. I żeby wyprowadzić cyca na spacer. O, takie mam dzisiaj plany, dlatego jestem wyluzowany. A jak przyjdę do domu, to cycu już zacznie żyć, machać ogonkiem i będzie tato, chodź na spacer, więc będę musiał się na tym skupić. Także wszystko jest tak jak zawsze.
Ale w porównaniu na przykład z analogicznym okresem, czyli załóżmy na miesiąc przed walką z Jenningsem, ty się czujesz zawodnikiem już bardziej dojrzałym, więcej rozumiesz?
Wydaje mi się, że tak. Ale tak jak powiedziałem, znaczy wydaje mi się, to za mało powiedziane, jestem przekonany, że jestem innym zawodnikiem. Na pewno mentalnie, ale mówię, to wszystko walka zweryfikuje. Wiesz, każdy jest kozak przed walką. Pewnie ludzie nie rozumieją nigdzie ci, co walczyli, jaki to jest stres wychodzić do ringu w tej szatni, ile myśli ci się przewija przez głowę. Nie sama walka, bo dzisiaj dzwonisz do mnie, no tak jak teraz tu siedzę, wchodzi Adamek i walczymy, to wiesz, bomba, bomba, jeden, drugi i tu nie ma ten, wiesz, kto to ten. A przeżyj to wszystko, te 2 dni, te wszystkie i dochodzi do ciebie, to jest właśnie tam, tak tam naprawdę radzą sobie z tym mistrzowie przyszli właśnie w głowie, bo jeżeli tego nie masz, to niestety, ale historia zaczyna być coraz krótsza.